Nie, serio, to jest takie posrane w tym momencie. Nie wiem, czy nie lepsze byłoby, gdybyśmy... Gra się skończyła będąc panem Filipem. Tu są zamknięte. Oj, to jeszcze jest przejście tam. Tu jestem widmowa. Tamte się zamknęły. Czy znowu tu? Nie. Nie, bo nie jestem widmowa. Tu też nie jestem. Wróć. A ja sobie te drzwi chyba muszę sama otworzyć. Tak. A zaraz, bo jak ja popycham te drzwi, to ja nie mogę otworzyć tych. Mogę, patrzcie. Jak mnie śmiesznie było widać. Ja nie chcę przez te drzwi przejść, bo ja przez nie nie powinnam przejść w tę stronę. O. I teraz tak, tu się robi widmowa. Teraz zobaczmy gdzie. Tu. I kolejne schody. Wysoko jeszcze chyba jedne schody nas czekają. Teraz zobaczymy. A, motyw z drzwiami mi się kojarzy z ten, zaginięcie Ethana Cartera. Jak byliśmy w jednym tam domu, seria jest na kanale, jakbyście chcieli zobaczyć. Jak byliśmy w jednym domu, to jeżeli się prawidłowo przeszło przez drzwi, się dochodziło do tajemnego pokoju. A zaraz ja tu muszę jakoś przejść, bo widzicie, tu jest wyrwane z kontekstu. O, jestem tu, gdzie chyba powinnam być. Nie, tu nie jestem widmowa. Tu też średnio, to chyba tu. Tak. No, fajnie, przelazłam tu, jak gdzieś mnie zwidmuje jeszcze. Tu nie. To te drzwi. No nic, i tak muszę przejść, żeby się gdzieś tutaj dostać i w coś wejść, tak? Tu nie. Ciekawy motyw, ale już za długi jak dla mnie, <laughs> muszę przyznać. O, i znowu tu. Bo ja źle robię chyba, że ja tutaj gdzieś wchodzę nie w te drzwi, które powinnam. Ale czy ja jestem w stanie też przeskoczyć to? Nie wydaje mi się, ale spróbujmy. No właśnie, nie. Dobra, ja już widzę. Tak, przepychać przedmioty. Teraz tą deskę zobaczyłam. Patrzcie. O, sobie przepchnę. I teraz już będę mogła chodzić jak należy. Bo tu robimy widmo, tu wchodzimy. I teraz zapewne inne drzwi są widmowe. O, widzicie?
Zaraz od razu tu sprawdzę. O, te będą widmowe. I mamy kolejne schody. Tak jak mówiłem, że jeszcze jedne schody nas czekają. Teraz widzicie, już schodów więcej nie widać, więc chyba dochodzimy na ostatnie piętro, które powinno być. No to się zaraz zobaczę. Tu są drzwi. Ale... Okej. Jaki creepy pokój, matko. I Karolinka. Boże, dziecko, dlaczego ty masz trzy łokcie? Karolinko, no to my. Mogę cię przytulić? Mogę ci coś zrobić? Nic jej nie mogę zrobić. Czy to jest coś, co ja mogę wziąć jej dać? A nie chcesz innej zabawki? Masz. A to jest dziwne. A, zawołać ją muszę. Chodź, wyjdziesz stąd. Chodź. A może... A, widzicie, ona mi tutaj czegoś pilnowała. Młotka. Do czego mi ten młotek? Czy ja w Karolinkę, czy w pozytywkę? W pozytywkę musiałam uderzyć. Dobra. Czemu nas przerzuciło? Bóg wie, raczej wiedzieć gdzie. Okej. Chodź, Karolinka, uciekamy! Chodź, uciekamy, bo popsułam tak, że będzie się waliło. Chodź. A, to ty nie uciekasz ze mną, ty mnie gonisz? No, to miło. Czy nie, nie miło? No jak zwykle sobie stań przy tych drzwiach i się pozastanawiaj, czy ty chcesz tu mieszkać, czy gdzie. Chodź się tepamy. Dlaczego ona zawsze jest taka szybka? Weź się schowaj. Chociaż ona to z nami była pół gry prawie, to ona chyba powinna wiedzieć, że my się chowamy w takie miejsca, nie? Nie, chyba stwierdziła, że stół jest za bardzo, wiecie, prawdopodobne, że się tam schowamy. Dobra, chyba już poszła, bo cicho jest. Dobra, kolejne drzwi. Oj, siekiera.
No bierz ją szybko, bo zaraz Karolina przyjdzie, czy pan Filip się transformuje, czy co innego zrobi. I będziesz, nie powiem w czym i gdzie i jak. O. Jest Karolinka. Teraz chyba już nas nie atakuje. Tu są drzwi. Co to jest? Jakby ala ser leży. A jak ja bym jej zrobiła... Czekajcie, zostaje to tu. Ale prawie już machałam tą siekierą. Trzeba ją będzie jeszcze raz bliżej tam zatargać. A teraz ja jeszcze zobaczę, jak ja blisko już teraz mogę z tą siekierą podejść. Dość blisko, okej. Nie trafiłam. Albo wiecie co, ze dwa razy trzeba będzie ją tam wołać. Ja tą siekierę bym bardziej tu zostawiła na środku. Nie patrz się, Karolinka, nie patrz. Nie, muszę z tej strony ją wołać. No ja tylko podnosiłam ci tą siekierę bliżej. Teraz ja spróbuję centralnie ją na środek tą siekierę. Bo ja właściwie... Nie, no z tamtej ją wołam. Nie wiem, jak mocno ona się zjuszczy. A, udało się tym razem. Dobra, i my jesteśmy teraz... A, znowu w jakiej ciemni. Zaraz nas znowu przerzuci do drzwi pewnie. Nie, jesteśmy dalej w ciemnościach. O, jaki dziwny motyw. Motyw z Life is Strange, były drzwi. Sobie musimy wyłamać, słuchajcie, na nowo przejście. Oj, Karolinka, dzień dobry. Aha, to teraz z siekierą będzie trudniej.
Ja ją zawołam. Siekierę dotelepię. Nie, jestem tu. Jeszcze raz, jeszcze raz, Franiu, to będziesz musiał zrobić. Nie złapałeś tam siekiery. Dobra. I teraz... Oj, to będzie trudne. Czekajcie, niech ja się zorientuję. Bo tak, jak ja ją zawołam tu... Czemuś ty, Franiu, zostawił siekierę? Zejdź. Jest. Trzeba było z tymi przejściami ostro pokombinować. Dobra, ale to już było po raz trzeci. Czy jeszcze raz będzie z tym motyw? Nie lubię, jak na sztucznie jest to przedłużane. Nie wiem jeszcze, dlaczego ona tak pilnuje tej strasznej pozytywki. I znowu drzwi, i znowu trzeba będzie sobie jakoś poradzić. Zbierz tę siekierę. Oj, oj, oj. A, siekiera leży tam. Dobra. Dobra, nie zdążyłam. Też trzeba będzie jakiś motyw z przeciąganiem tej siekiery zrobić. Bo teraz ja jeszcze raz do niej tylko podejdę, zobaczę. Tak, ona już się tu wścieka. Nie, tędy mi to nic nie dają. Najlepiej muszę w te rejony odciągać. O, już mnie trzasnęło. Dobra, wiecie co, bo tak posiedziałam, pokminiłam, a jak ja bym jej chciała tą siekierę zabrać, nie ciągnąć tam, tylko zabrać. Czekajcie, spróbujemy w ten sposób. Bierz tą siekierę i uciekaj. O, dobra. I zrobię tak. Tu wejdę, tu już się obrócę.
No nie, nie, nie. Dobry pomysł, ale inaczej. Dobra, zrobimy tak. Tu krzycz, tu biegnij. Łap siekierum. Uciekaj. Masz. Wreszcie. Powiem, że ja się strasznie dużo tu z tym męczyłam. Ja to zrobię tak, że pierwszą próbę i ostatnią wam zostawię. To może ten odcinek nie będzie mega długi. Karolinko, niestety. Niestety. Oddawaj pozytywku. Koniec tej zabawy. To demoniczna pozytywka. Wyrządziła ci dużo zła i ty nawet o tym nie wiesz. Zobacz, jak cię zmutowało. Widzieliście kiedyś człowieka z trzema łokcioma? No, o, mówiłam? Zniszczyłam pozytywkę i Karolinka jest cała. Dobra, ale my chyba będziemy uciekać. Bo chyba świat się... Gdzie tu? Świat się chyba zawalił. No czemu ty stajesz? Już ta gra nauczyła, że tu najlepiej skakać. W dużej mierze. W oko mu! W źrenicę! Biegnij! Skacz, skacz! No weź po tych krzywych drzwiach. Wyłaź. Franiu, Franiu, no rusz się, dziecko! Biegnij! Już nie skacz, tylko biegnij! Trzymaj mnie! Wow, i patrzcie, znowu teleport telewizyjny. Patrzcie, jak ładnie buzię nam już teraz widać bez tej czapy. No wciągaj, na co czekasz? Oż ty szmiro.
To ja cię od pozytywki ocaliłam. Uratowałam ci życie, a ty tak mi się odpłacasz. Pięknie, naprawdę pięknie. No i co? I tak się kończy historia Piotrusia, że przez Karolinkę zginęliśmy? I co, potem wyjdzie Little Nightmares 3, gdzie Karolinka będzie miała wyrzuty sumienia i będzie jednak dobra. Albo nie, będzie niszczyć wszystkich i wszystko wokół siebie wtedy. O! Jezu, my na tych glutach jesteśmy. Jezu, nie, no ja jak przez całą serię Frania maltretowałam, tak tutaj to, co sama gra z nim robi, to masakra. Zauważyliście, że zawsze idę od razu na prawo? A jakby było coś na lewo? Po co mi to krzesełko? Okej. Okay. Oczy się na mnie patrzą. Czy my zostaliśmy uwięzieni w jakimś urojeństwie Karolinki? Okej. Możemy zejść? Nie, nie mogę sterować. Franiu, schodzimy? Czyli Franio został w jakimś wymiarze, powiedzmy, uwięziony i przebywał w nim tak długo, że aż zaczął dorastać. Zaraz, nie, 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 bo ja mam złą myśl. Nie, powiedzcie, że nie. Bo ja jak coś wymyślę, to przeważnie się sprawdza. Dobra, jest na razie dobrze, jest dobrze. To znaczy, no nie jest dobrze, bo jest uwięziony, tak? Ale fajnie byłoby go jakoś uratować, wypuścić. No jest coraz starszy.
Tak. Tak pomyślałam, że Franio transformuje się w pana Filipa. Przez to, że co na początku odcinka zauważyłam, że on przybrał moc tego Filipa i mógł się tak teleportować, nie? A poza tym, wiecie, pan Filip wyszedł z telewizji, gdzie wcześniej napotykaliśmy własne glicze, gdzie Karolinka też miała swoje glicze. Te widma. I patrzcie, to pan Filip był cały czas za tymi drzwiami. I tak jakbyśmy nie mogli tam wejść i poznać naszej tożsamości. A te widma, co zbieraliśmy, to było tak jakby nasze wspomnienie z dzieciństwa. Nie wiem, czy dobrze to rozumuję, tak wymyśliłam. Ale muszę przyznać, intrygujące zakończenie. Dość mocno intrygujące. Huh. Tyle na głowie i zakłócenia. No cóż, no doszliśmy do końca. Tak jak mówiłam, sekretnego zakończenia ja nie miałam. Tak, no gra, powiem wam tak. Strasznie mnie męczyły wszelkiego rodzaju ucieczki. Zagadki logiczne były bardzo fajne, fajnie skonstruowane, nie były jakoś męczące. Jako takich większych błędów w grze ja się nie dopatrzyłam. Całość przygody fajna. Fajny motyw ten ze zbieraniem czapeczek, fajny motyw z Karolinką, że z nią mogliśmy chodzić. No ale to, co się zrobiło z Karolinki, to, co się na koniec zrobiło z nas, no to... No jednak, no takie dziwne, dziwne, nie? No cóż, ja w każdym razie grę wam polecam. Jeszcze na chwilę obecną nie wiem, czy dostajecie to w dwóch kawałkach, czy w jednym. Zobaczymy później. No, w każdym razie dziękuję wam bardzo serdecznie, że byliście ze mną przy tej serii i zapraszam was na inne serie na moim kanale. Tak więc trzymajcie się, no i cześć.